Mam depresję. Jak to naprawić? Hmm, a może... Mam depresję. Może zjedz sałatkę? Ty łysy skurczybyku, podludzki kurna śmieciu. Dwa tysiące lat ludzkiej ewolucji stworzyło takiego łysego skup... Nie. Mamo. Mam depresję. Eee. Mm. Mam depresję. Ej! Jak gdyby... Coś tam... Takie w Mam depresję. Chłopcze, nie, nie rozwiązuję problemów. Ale ja nie rozwiązuję problemów. Cóż? Zabij się. O. Wypierdzielaj mi sobie! Nie, nie ma, to się nie da udać, mam depresję, zabiję się. Zabijesz się? Tak jest, od świetne spodnie. No.